Mały, ustawiaj.
Ej, czekajcie, chłopaki są. Dobra, zaraz wracam.
Wyrobi się? No to pół do pierwszej jem. Wyrobisz coś z tymi naczyniami? Bo będziesz nocował. Wyrobisz się z tym malowaniem?
Jadalnych jest więcej, nie zginiesz z głodu. Zaskrop korę brzozy.
Jak smakuje?
Mamo, proszę cię. W porządku.
Widzisz, jak to miło, kiedy ktoś to doceni.
Elenin.
A chyba żartujesz.
Nie no, mówię całkiem poważnie.
Nie dam dziecku imienia po komecie. Zwariowałeś?
Solanin.
Solanin!
To Solanin. Solanin. To Solanin.